Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się ksiądz Krzysztof Sochacki i znajduję się w Medjugorje przy pierwszej stacji różańcowej przy tajemnicy zwiastowania. I tutaj chcę zacząć z Wami rekolekcję na temat oczekiwania, nad zadumy nad słowem Maranatha, przyjdź Panie Jezu. Będziemy się zastanawiać wspólnie nad naszymi oczekiwaniami, nad naszym czekaniem. I na początek każdych rekolekcji zawsze przyzywamy Ducha Świętego i teraz też wezwijmy tego, który przychodzi, kiedy go wołamy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zobaczcie, jak my często cały czas na coś czekamy. Na przykład w tym teraz większość z ludzi na całej naszej planecie czeka na koniec pandemii, bo czy choruje, czy nie, jest dotknięta różnego rodzaju ograniczeniami i kryzys wywołany z tym czasem dotyka wszystkich ludzi. Dlatego oczekujemy, czekamy, aż się skończy. Nie wiemy, kiedy to będzie. Ale też całe życie od początku do końca jest nacechowane oczekiwaniem. Zobaczcie, kiedy się rodzimy, oczekujemy, aż dorośniemy, kiedy będziemy pełnoletni. Ja pamiętam, kiedy byłem małym chłopcem, czekałem, aż urosnę, żeby dostać do półki, na której mama chowała cukierki. Potem czekamy, aż będziemy silni, wysocy. Kiedy będziemy pełnoletni, kiedy już będziemy odpowiadać sami za siebie, a nikt inny za nas. Potem czekamy na to znalezienie tej drugiej połówki, męża, żony. Potem na ślub, na dziecko. Potem czekamy, aż te dzieci dorosną. Kiedy już dorosną, czekamy, aż przyjadą do nas, kiedy nas odwiedzą. Potem czekamy na wnuki. Czekamy potem na wyzdrowienie, bo czas starości jest często z tym związany. Potem nasza choroba bywa tak ciężka, że czekamy na śmierć. Zawsze na coś czekamy, na kogoś czekamy, na zmianę sytuacji, na koniec kryzysu, na powrót kogoś, kto odszedł. Czekamy też na Boga. To jest nasza największa tęsknota. Na kogoś, kto zabierze wszystkie nasze strapienia, kto zaspokoi wszystkie nasze pragnienia, kiedy już nie trzeba będzie czekać na nikogo, bo wszystko się spełni. I my, chrześcijanie, jesteśmy ludźmi oczekiwania.
Oczekiwania na przyjście Pana, na powtórne przyjście Pana. I czas Adwentu, jakkolwiek przeżywamy go jako przygotowanie do świąt, jest tak naprawdę oczekiwaniem na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa w chwale. I o tym będziemy rozmawiać, o tym powtórnym przyjściu Jezusa Chrystusa w tym czasie, który teraz przeżywamy, w tej dobie, w tych dniach, które są dotknięte swoimi lękami, swoimi strapieniami, problemami. I będziemy wyczekiwać na Jezusa Chrystusa razem z Najświętszą Maryją Panną, najpiękniejszą córą człowieczego rodu, najpiękniejszą kobietą Izraela. Ludzkość od samego początku też na coś czekała. Już na samym początku, już w ogrodzie Eden, kiedy człowiek zgrzeszył, kiedy został wygoniony z raju, obiecane mu zostało, że przyjdzie ktoś, kto zmiażdży głowę starodawnego węża szatana, kto zostanie zbawcą Izraela, na Mesjasza. Potem ta nadzieja w sposób szczególny przejawiła się w religii żydowskiej. Izraelici oczekiwali na przyjście Mesjasza i Maryja jako jedna z wiernych córek Izraela też oczekiwała na przyjście Pana. I to właśnie do niej przyszedł anioł i powiedział jej te oto słowa, które są zapowiedzią spełnienia się oczekiwań Izraela. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Porodzi syna, który będzie synem Najwyższego, który będzie panował nad domem Jakuba na wieki. Jego panowaniu nie będzie końca. Anioł obiecuje, że ten, który się z niej narodzi, będzie panował na wieki. Królowie, którzy przychodzą, którzy czasami przynoszą jakieś wybawienie narodowi izraelskiemu, tak jak Dawid, ich życie trwa 40, 60, 100 lat, a potem umierają. A tu anioł mówi, że ten, który się z niej narodzi, będzie panował na wieki, że jego panowaniu nie będzie końca.
I to jest właśnie Jezus, który narodził się z niej, umarł, ale zmartwychwstał i żyje, i króluje, i który powiedział, że przyjdzie w chwale. I to na Niego czekamy. Izraelici czekali na to, że Mesjasz, obiecany Mesjasz, Zbawiciel, wybawi ich od wrogów zewnętrznych, od Rzymian, którzy w tym czasie władali nad nimi, przez których cierpieli, musieli płacić podatki, nie mieli własnej suwerenności. Wielu z nas pamięta, co to znaczy nie być całkowicie wolnym, kiedy musisz się liczyć ze zdaniem i rozkazami innych. I oni czekali na te zewnętrzne znaki wolności. Kiedy Jezus przyszedł na ziemię, to wielu z nich uzdrowił od chorób, nakarmił, pomógł. Ale to było tylko czasowe. Tak jak na przykład wybawił też niektórych od śmierci, jak na przykład Łazarza. Ale Łazarz, mimo tego, że został wskrzeszony, to potem jednak też umarł. Jezus Chrystus przez zmartwychwstanie swoje wybawił nas od czegoś wiele większego. Wybawił nas od śmierci, czyli od końca. Bo śmierć jest jakimś końcem tej doczesności, którą przeżywamy. Chorób, kryzysów, niepowodzeń, udręk. Natomiast zniszczenie śmierci powoduje to, że już nie ma końca. Wszystko trwa wiecznie. I myślę, że wielu z nas nie zgodziłoby się na to, żeby żyć wiecznie w takim świecie, jakim my tutaj żyjemy, cierpiąc te choroby, te strapienia, te prześladowania, te różne krzyże, które tutaj niesiemy. Dlatego Jezus obiecuje nam niebo, raj, w którym nie będzie już ani łez, ani narzekania, ale radość i miłość. I na tego Mesjasza chcemy czekać i czekamy razem z Najświętszą Maryją Panną, rozważając o jej oczekiwaniu, o jej życiu, o jej pragnieniach. I będziemy też rozważać o tym największym naszym pragnieniu, pragnieniu wieczności, szczęścia i nieba. I będziemy wołać Maranatha, przyjdź Panie Jezu, przyjdź Panie Jezu, bo na Ciebie czekamy. Czekamy na Pana. I może za naszych czasów On właśnie przyjdzie. Nie wiemy tego. Bo powiedział, nie wasza to rzecz znać czas, ani chwilę, kiedy to się stanie. Wy czekajcie, wy czuwajcie. Maryja była kobietą, dziewczyną oczekującą. I jej oczekiwania zostały spełnione.
I także i my wyczekujemy na Pana. I o tych naszych różnych czekaniach będą te rekolekcje. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Zachęcam Was do tego, żebyście się dzielili, zapraszali też innych na te rekolekcje. One będą udostępniane na YouTubie, na Facebooku. Udostępniajcie je też. I proszę Was też o modlitwę. Ja tutaj modlę się za Was. Módlmy się przede wszystkim o pokój na świecie. Módlmy się, aby spełniły się plany, które Bóg ma co do ludzkości. Módlmy się o nawrócenie niewierzących i grzeszników, tak jak nas Matka Boża prosi. Bo wielu jest tych, za których się nikt nie modli. A teraz skończymy ten pierwszy dzień dziesiątkiem różańca. Pójdę z Wami wspólnie kawałek tutaj drogą na Górę Objawień i będziemy wspólnie odmawiać jeden dziesiątek różańca, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.